Dzień dobry. Jestem tu po to, żeby Cię zaprosić, więc powiem dzień dobry moje drogie, albo dzień dobry moje kochane, żeby zaprosić Panie na certyfikowany kurs dekodyki. Niezwykłe przedsięwzięcie, które umożliwia w szybkim czasie dotarcie do siebie i do swojego potencjału i skuteczne rozwinięcie go w bardzo dużym zakresie. Pierwsza część dotyczy powrotu do siebie, czyli uwolnienie się od wszystkich krytyk możliwych, od negatywnych emocji typu strach, typu poczucie zagrożenia, typu poczucie winy, typu obojętność, typu zazdrość, typu zdrada, wszelkich negatywnych emocji. Ale nade wszystko, a może i nade wszystko, usunięcie przyczyn tego stanu rzeczy, ponieważ dekodyka jest wiedzą, która się zajmuje przyczynami zjawisk, operując pojęciem energia życiowa, którym to pojęciem nikt się wcześniej nie, nie zajął jako kryterium. Energia życiowa, czyli coś, czym my dysponujemy naprawdę, co jest najcenniejszym naszym dobrem. A zatem pierwsza część w kursie dekodyki dla pań dotyczy negatywnych emocji, negatywnych myśli, negatywnych, negatywnych zdarzeń, przyczyn negatywów. Druga dotyczy relacji, czyli będziemy harmonizować relacje w jakichkolwiek bądź jesteśmy, lub w jakichkolwiek bądź byłyśmy, lub z jakichkolwiek bądź pochodzimy, wyrosłyśmy. Zgodzisz się ze mną, że nie pochodzimy z domów pełnych miłości, ciepła i takiej naturalnej atmosfery dla rozwoju. Wręcz przeciwnie. A zatem mamy sporo do zrobienia w bardzo ciekawy, interesujący, dynamiczny sposób i spotykamy się jeszcze w maju, bo jest dużo dobrej energii, mimo tego, że nas straszą, i postanowiłam, żeby to zrobić i żeby Cię do tego przedsięwzięcia niezwykłego, wyjątkowego zaprosić, co niniejszym czynię. Zapraszam Cię, zainteresuj się programem. Jest na stronie dekodyka kropka p l. Dziękuję.